Cześć, witajcie.
Co trzymasz w ręce?
Mam kluczyki. Dzisiaj ja jestem in charge. <laughs> Ja prowadzę motor. I jesteśmy teraz na śniadaniu. Nie wiem, wiesz co chcesz? Tutaj jest kym. Może ja bym takie jajko smażone zjadła.
Coś się wybierze. A co ty, Ola, taka podekscytowana?
No i jestem podekscytowana, bo to jest moja pierwsza jazda od nie wiem kiedy, na motorze, ale nie o tym. Póki co mamy jedzenie. I tutaj nie wiemy, co to jest. Pani to nazywała pho, ale mi to nie wygląda za bardzo na pho. Chociaż cholera wie. W każdym razie jest makaron ryżowy plus kawałki, ja tu widzę wieprzowinę i to jest posypane orzeszkami. Ach, muszę to spróbować. O, jaki będziesz radosny, Marysiu. Jakie to pyszne.
Już jestem radosny.
Słodki taki wywar, więc limonka do tego i te zioła, oj, będzie uczta posypane orzeszkami ziemnymi, nie wiem, czy powiedziałam.
Chciałaś.
Wspaniałe i takie ciepłe, gorące właściwie, bo teraz znowu nie jest aż tak tutaj.
No jest przed 7. Dzisiaj mamy wake up o 6.
Tak. I jeszcze tak wiecie, jest troszkę chłodnawo.
Już w drodze.
Oczywiście jak na te warunki tutejsze. A ja tutaj mam grillowaną wieprzowinę z jajkiem, sałatkę z pikli i tutaj jest chyba to co nazywam a la omleto, quiche, tarta. Jest do tego wywar, widzę z paskami białej kapusty i sos zioła dla Mariusza, właściwie dla Mariusza. To są dania, które będziemy się wymieniać. To jest nasze wspólne śniadanie. Tak, i tutaj mamy dodatki. Papryczki chili i limonki. Wsuwamy. A jaki plan na dziś? No właśnie stąd ta cała akcja, dlaczego ja prowadzę. Mam bunt na pokładzie, mamy bunt na pokładzie. Mariusz nie chce dzisiaj prowadzić, bo ja wymyśliłam sobie jeszcze jedne wydmy. Wczoraj byliśmy na czerwonych, a tutaj podobno jeszcze są białe, tylko do nich trzeba trochę dygać, bo chyba 30 km w jedną stronę. Więc ja biorę odpowiedzialność i ja będę prowadziła. Tak, taki mamy plan. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak wygląda tankowanie w Wietnamie na wybrzeżu.
Okej? Mamuj.
A dzisiaj przed Państwem gra Pasek.
Piasek?
Piasek, Pasek. Ola, czy my jesteśmy na Saharze?
Nie, jeszcze nie jesteśmy na Saharze. Jesteśmy na wydmach. Te wydmy znajdują się 30 km od Mũi Né na wschód.
I droga w zasadzie jest dość prosta, bo jedzie się cały czas wzdłuż wybrzeża, wzdłuż wybrzeża i w pewnym momencie jest odbicie w lewo, które według mnie jest dobrze oznakowane. Tak. Skasowali nas tutaj. Niedużo, ale skasowali. Po 10 tysięcy dongów od osoby, plus 10 tysięcy dongów za motor. No więc w sumie tam wyszło jakieś 5 złotych. 5 złotych ta atrakcja kosztuje. Oczywiście jeszcze dojazd. Tutaj są organizowane oczywiście wycieczki. Zresztą mnóstwo, może nie mnóstwo, ale trochę autokarów stoi na parkingu. Można tutaj właśnie te kłady wypożyczyć. Jest ładne jezioro, tam się odbywają sesje. No, bardzo malownicze miejsce, to trzeba przyznać.
To się dopiero nazywa wicher. Hej Ola.
Mnie już boli.
Co cię boli?
No boli mnie, tak mnie ten piasek bije. O, jak mi się chciało pić. Tak, mam teraz przystanek na trzcinę cukrową. Wyjechaliśmy już z tego...
Ale dobra. Co dziś napiszesz?
Fajny ma kolor.
Wyjechaliśmy już z tych piasków i teraz wracamy do Mũi Né. Jeszcze nie wiemy, czy zostaniemy jeszcze jedną noc. Musimy przedyskutować, co dalej, ponieważ ja bym chciała jechać już w góry. No a Mariusz niekoniecznie. No to Mũi Né.
No nie.
Oj, dobra, dobra, ale z Mũi Né przyjechaliśmy na jednym litrze.
<laughs>
<laughs> 1 liter, yes.
Mam nowy kask, jak widzicie. Piękny nowy kask, ponieważ
Co się stało?
mój poprzedni kask gdzieś zginął.
Wyparował.
Wygląda na to, że komuś się bardzo spodobał i sobie ktoś go zabrał. I teraz rozglądamy się za tym kaskiem. Na lewo, na prawo, będąc w tej knajpie, co byliśmy i piliśmy trzcinę. No i tak się rozglądamy, rozglądamy, ktoś tam jeden z drugim coś zaczyna gadać i w końcu jeden chłopak się odzywa i mówi, no to weź, pokazuje, weź mój.
Weź mój kask.
No i faktycznie przyniósł nam kask. Dzisiaj mam taki kask i mamy nowy kask.
Nasz motor już poszedł w odstawkę.
Tak, stoi, czeka sobie.
Przesiadamy się teraz. Przesiadamy się na rowery
Ostatnie dokręcanie imbusem,
i ruszamy.
mocowanie sakwy przedniej, właściwie torby. Heja. Widzę, że mamy déjà vu ze śniadania.
<laughs> Tak, jesteśmy w tym samym miejscu. Wyjeżdżamy z
Mojne.
tej wioski, tak, i znowu chcemy po prostu na szybko coś wszamać. Jesteśmy w tym samym miejscu. Mariusz zamówił dzisiaj, w ogóle dzisiaj. Teraz chciałam wam powiedzieć, że jest zupełnie inny zestaw jakby żywnościowy do wyboru. I tutaj Mariusz ma kurczaka w jakimś sosie chili, kawałek tego jajko omletu kiszy, a ja wybrałam takie jajko duszone z kawałkami wieprzowiny w jakimś takim sosie. Do tego mamy oczywiście wywar i już wywar wygląda inaczej.
Z makaronem.
Wywar, tak, w wywarze są kiełki. To są kiełki, Mariusz, to nie jest makaron.
Kiełki, proszę.
Tak, ty masz nawet kawałek pomidora.
O!
Ciekawie. No tak.
Jaki plan?
Wracamy do Phan Thiet. Tak, wracamy tam, ponieważ chcemy zaatakować góry, tylko jeszcze nie wiemy jak.
Pod górę.
Pod górę. Tak, ale dzisiaj mamy 20 km do pokonania, więc luzik. Dorwaliśmy pana, który sprzedaje owoce tamaryndowca w takim koszu i kupujemy za 3,40 tyle owoców.
To nie jest jakaś super transakcja, jest drogi, kilogram 70 tysięcy kosztuje. Ale od czasu do czasu lubimy sobie przegryźć tamaryndowca, więc będziemy szamać.
Coś innego. A co to, Ola, zawody rybackie?
Chyba tak. Tak to wygląda, ale mają bardzo unikalny sposób połowu, bo tak, na butelkę.
Na butelkę.
W butelce wsypują jakiś taki proszek, tam zresztą chłopak robi, rozpuszcza w wodzie i taką butelkę wrzucają do wody, do rzeki. I słuchajcie, ryby biorą, naprawdę. Tutaj stoimy 5 minut i każdy wyciąga rybkę. One są małe. Tutaj leży niestety taka jedna. To jest tego, no małe rybki, 10 centymetrów. Ale biorą jak szalone.
Na butelkę łapanie. A pościel jest tutaj fantastyczna.
Mhm.
Miła, pachnąca, przyjemna.
Tak. Przyjechaliśmy z powrotem do, tak jak się zapowiadaliśmy, do Phan Thiet. I przyjechaliśmy do tego samego przybytku, mimo że próbowaliśmy coś innego znaleźć, co by przebijało tą ofertę, to po prostu nam się nie udało i zresztą już nie mamy siły, więc zobaczyliśmy może tam z 5, może 6 miejsc i poddaliśmy się, wróciliśmy w to samo miejsce. Także jesteśmy, to kosztuje nas 40, tam 1, 50, coś w ten deseń. Duży pokój, jest klimatyzacja, łóżko wygodne, pachnąca pościel, jest łazienka, wszystko gitara.
No jest świeżo. To trzeba zaznaczyć, że to jest po prostu
Mhm. I pachnie. Tak, teraz się tak trochę ogarniemy i jedziemy w miacho.
nowe.
No, zobaczymy, co tu dziś dzieje. Jesteśmy w knajpie, w knajpie wegetariańskiej, w której już byliśmy. Mariuszowi bardzo tutaj smakowało, więc przyjechaliśmy ponownie.
A tobie nie smakowało?
I co?
A tobie nie smakowało?
Tak, też mi smakowało, aczkolwiek aż takiego urwania tyłka nie było, ale co mamy?
No. Mamy szpinak wodny zasmażany. Tutaj wziąłeś sobie jakieś takie kulki ala mięsne z tofu. Tutaj
Chrupak.
taki chrupek, coś ala wonton smażony w głębokim tłuszczu.
Do tego jest wywar.
I wspaniała herbata.
Do tego jest herbata naprawdę rewelacyjna, a pobiera się ją z takiego czegoś.
Pojemnika.
Tak. A u ciebie?
A ja również mam szpinak wodny. Mam takie tofu w ostrym sosie. Tutaj coś jest chyba ala ryba. I też wziąłem sobie tego smażonego chrupako wontona. I tyle. Jeździmy po mieście.
Powiedz, jak się czujemy?
Kurde, jesteśmy tak się wymęczeni. Tak jakbyśmy te kilometry na motorze zrobili na rowerze. Ja tak się czuję. Nie rozumiem tego, absolutnie tego nie rozumiem. I no naprawdę, chyba tak, nadmiar wrażeń.
Pustynia robi swoje.
I jesteśmy, no czujemy się jak dętki. Więc zjemy ten obiad, no może nam trochę sił przyjdzie, to jeszcze coś tutaj popałaszujemy w mieście. Nie wiem, może kawy nie było i dlatego, Mariusz.
Jadąc w stronę hotelu, zauważyliśmy, że mają tutaj soki.
I nieważne, że jesteśmy obżarci na maksa. Mają, to bierzemy. I Mariusz zamówił sok z guawy, ja już to spróbowałam, Mariusz jeszcze nie.
Rewelacja, tak?
So.
Pokaż.
To jest prawdziwy sok. I guawa nie jest dojrzała, zresztą po kolorze można poznać. Jest taka lekko zielonkawa. Ja zamówiłam sok z mango. I też ciekawe, bo co?
To też nie jest dojrzałe.
Nie było takie dojrzałe, jakbym może się spodziewała. Ja jestem ciekawa, bo soku z mango takiego z sokowirówki jeszcze nie piłam. I jeszcze w tej...
Mango.
Come on.
Come on.
W tej knajpie wegetariańskiej kupiliśmy takie robaczki, ciasteczka kokosowe i są fantastyczne. Ale to będziemy mieć je do kawy na najbliższe dni, myślę. A teraz pozwólcie, że przetestuję mango.
Testuj, testuj.
No też kwaskowy. No ale myślę, że bije na cyce Mariusz swoją głowę.
No super.
Spróbuj.
Enjoy.
Każdy z tych na świeżo wyciskanych soków kosztuje złoty 70, więc jest to bardzo tanio. Jeszcze mamy małą porcję pytań od Was. Kiedy zamierzacie być w Australii? W przyszłości? <laughs> Ale dokładnego terminu jeszcze nie znamy. To są nasze takie planomarzenia, nazwijmy.
Początkowo wszystko wskazywało na to, że w ramach podróży dookoła świata to zrobimy. No ale jednak plany się zmieniły i przełożyliśmy to na inny, nieustalony termin jeszcze.
Na przyszłość.
Co się odlecze, to nie uciecze.
Czy w krajach Azji Południowo-Wschodniej jest kultura jedzenia poza domem? Z tego co widać, bez problemu znajdujecie miejsca przydrożne, w których można coś zjeść nawet w małych miejscowościach. Tak, tutaj panuje właśnie taka kultura i to nam się bardzo podoba, że mnóstwo ludzi je poza domem, je na ulicach, czy w knajpach, w restauracjach. To jest wspaniałe. I w związku z tym zazwyczaj nie mamy problemu ze znalezieniem jedzenia gdzieś tam na trasie. Powiedzcie mi proszę, czy bilety lotnicze są tak samo drogie z Azji do Europy, co z Europy tam? To pytanie jest dla mnie troszeczkę nie do końca zrozumiałe, bo mogę to zinterpretować w ten sposób, czy my kupujemy bilety w Azji, na przykład idąc do biura podróży i tutaj płacąc w biurze podróży za bilet. To tutaj ci powiem, nie wiem. My kupujemy bilety przez internet. Korzystamy z wyszukiwarek cenowych. Fly for Free, Flipo, Holiday Pirates, Skyscanner, swego czasu latamy.pl i zazwyczaj kupujemy bilety w dwie strony. I teraz raz nam się zdarzyło, że kupowaliśmy, że kupiliśmy w promocji bardzo, bardzo fajny, fajny bilet za 800 zł z Warszawy do Bangkoku bezpośrednio. I potem mieliśmy zagwozdkę, no, jak kupić bilet powrotny i tak dalej. Oczywiście znowu korzystaliśmy z tych samych wyszukiwarek, o których wspomniałam. No i udało się znaleźć w całkiem niezłej cenie. Więc jeśli o nas chodzi, to my kupujemy bilety zawsze przez internet i szukamy jakichś fajnych <clears throat> ofert właśnie na tych stronach internetowych. Także nie bardzo potrafię odpowiedzieć, czy ceny kupując w Azji przelot do Europy, czy cena jest wyższa, czy cena jest niższa. No bo mówię, my kupujemy przez internet i przez te wyszukiwarki, o których powiedziałam.
Jesteśmy w naszym pachnącym, czystym hotelu. Nasze rowery, rumaki już czekają.
Tak, z tego miejsca chcieliśmy się z Wami pożegnać, ale ostatnia ciekawostka na dzisiaj. Za mną stoi łóżko i na tym łóżku będzie spał pan ochroniarz. I to łóżko stoi tak cały czas. Jest co prawda tylko materac, żadnej pościeli. Ale tak to wszystko tutaj się odbywa. Ochrona ma wygodnie. Widzimy się jutro. Cześć, papa.
Pa, pa.